Dzień dobry, Kaja Rostkowska. To jest pierwsza w tym tygodniu rozmowa dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem dnia jest pan Zbigniew Kołodziej, członek Zarządu Województwa Lubuskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Witam Panią, witam radiosłuchaczy.
Witamy bardzo serdecznie. Wybiła dziesiąta. To za godzinę zaczynamy sesję Sejmiku Województwa Lubuskiego. Czego się dzisiaj spodziewamy? Jakie tematy mogą się pojawić?
Tak pani redaktor zauważyła, za godzinę rozpoczynamy sesję przedostatnią w tym roku. Uważam, że najważniejsza będzie za miesiąc sesja budżetowa, a dzisiaj tak ogólnie dyskusje są, jedna z tych ważnych decyzji, która powinna dzisiaj zapaść, dotyczy połączeń regionalnych.
No tak.
Chcemy, aby połączenia między Wrocławiem a Zieloną Górą obsługiwało województwo dolnośląskie, koleje dolnośląskie, bo i wszystkie połączenia, mówimy o dwunastu, dwunastu par połączeń. W tym roku było tak, że osiem par obsługiwało województwo dolnośląskie, a cztery Polregio i w tej chwili jest taka koncepcja zarządu, aby przekazać to dla jednego, dla jednej osoby, żeby to obsługiwała. Miejmy nadzieję, że to będzie z korzyścią dla mieszkańców województwa lubuskiego.
I dzisiaj zapadnie ta decyzja. Jak rozumiem, radni będą głosować już za tym, żeby Wrocław de facto, czy Dolnośląskie obsługiwało połączenia.
Tak, jest przygotowana uchwała. Ostatnio była dyskusja na, na Komisji Budżetu. Pozytywnie została zaopiniowana. Jedyna obawa jest, aby przez to, że będzie jeden przewoźnik, ceny biletów nie były drastycznie, nie zwiększyły się, ale to już decyzja jest zarządu i marszałka Ciemnoczołowskiego, który w jakiś sposób będzie tą umowę według mnie negocjował.
I ceny to jedno, ale druga sprawa to kwestia punktualności pociągów. Czy tutaj możemy naszym widzom, słuchaczom zadeklarować, że poprawi się sytuacja, krótko mówiąc?
Z mojego punktu widzenia uważam, że właśnie ten kierunek jest dobry, aby było przede wszystkim pasażerowie mieli punktualność przejazdu. Dosyć dużo zaległości, jeżeli chodzi o zmianę godzin czy nieterminowość przyjazdu, występuje w Polregio w województwie lubuskim. Myślę, że więcej, większość mieszkańców, którzy korzystają z połączeń kolejowych, to odczuwają. Zabranie powiedzmy tych czterech połączeń Polregio mogą swoje pociągi przekierunkować na inne trasy. Być może w innych miejscach dzięki temu też się poprawi i ta punktualność będzie lepsza niż w chwili obecnej. A rozkład jazdy zaczyna się od piętnastego grudnia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Miejmy nadzieję, że powoli to będzie się stabilizowało i sytuacja dla pasażerów będzie coraz lepsza. I przede wszystkim chodzi o punktualność. No i ci, którzy czekają na stacji, mieli możliwość odjazdu, a nie czekali później na autobus i no i to zupełnie inaczej wygląda niż to, jak była umowa pierwotna, bo też nie ukrywam, dosyć dużo kar Polregio jest nam winny za tą niepunktualność, niewywiązywanie się z umów.
No właśnie cały czas czytaliśmy o tym, że mieliśmy te sygnały, że, no.
Tak,
że, że upominają państwo Polregio, ale chodzi o ten efekt właśnie z korzyścią dla mieszkańców.
tak, dlatego tutaj cały czas my też w zarządzie dyskutujemy ten temat, aby to się poprawiło. Szukamy rozwiązań, aby faktycznie dla, przede wszystkim dla mieszkańców było to bardziej wygodne i efektywne, jeżeli chodzi o połączenia.
Dużo Państwo już rozmawiają o budżecie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok?
To znaczy, jako zarząd dokładnie czternastego listopada przyjęliśmy budżet na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, zostały wysłane do radnych. W tej chwili zaczynają za chyba trzy cztery dni odbywać się komisje, które będą oceniały ten budżet, ewentualnie uwagi, które będą przedstawiane.
A pan jako, jako, jako członek zarządu, co pan widzi tam na, na plus w tym projekcie, co na minus, jaki jest priorytet wydatkowania pieniędzy w Lubuskiem w przyszłym roku?
Trafią. To znaczy, patrząc na pracowników Urzędu Marszałkowskiego, to chyba najważniejsze dla nich jest, że jest zaplanowana siedem i pół procent podwyżka dla wszystkich pracowników Urzędu Marszałkowskiego, co jest, uważam, że dobrym kierunkiem. Myślę, z innych rzeczy, które są dosyć, jest budżet bardziej inwestycyjny, dosyć dużo inwestycji się przewiduje na rok przyszły. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w realizacji, bo też nie ukrywam, czekamy jeszcze na decyzje dotyczące K P O. Tutaj w rozmowie w zarządzie było takie sugestie, jeżeli instytucje zdobędą środki finansowe z zewnątrz z K P O, to też z Urzędu Marszałkowskiego byśmy znaleźli środki, aby na ten wkład własny dla tych jednostek dołożyć.
No to jest jakaś zachęta, żeby w tym K P O poszukać, posprawdzać, jakie są możliwości.
Tak, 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 tak jak pani zauważyła, to jest taka zachęta. Z drugiej strony nie chcemy, żeby niektóre instytucje bazowały tylko na budżecie województwa i czekając tylko, że co z budżetu skapnie, będą inwestycje. Tu jest opcja taka, że mają się wykazać, jeśli, jeżeli się wykażą, jest możliwość dofinansowania u nas z budżetu.
Czekamy na te decyzje bardzo dokładne i konkretne dotyczące tego, na co Lubuskie wyda pieniądze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale przyszły rok to także wybory prezydenckie, panie marszałku. Jak pan patrzy na to, co się dzieje dzisiaj w takim okresie już prekampanijnym, tak bym powiedziała? Mamy, mieliśmy prawybory, jeśli chodzi o Platformę Obywatelską, mamy kandydata Rafała Trzaskowskiego, Prawo i Sprawiedliwość przedstawia swojego. Gdzie w tym wszystkim P S L?
Myślę, że P S L bardziej będzie bliżej trzeciej drogi i tutaj myśląc o Szymonie Hołowni, ale decyzje muszą zapaść w gremium centralnym, czyli w Radzie Naczelnej. Ta decyzja, nie wiem, czy w tym roku zapadnie, czy w roku przyszłym.
Aczkolwiek Kosiniak-Kamysz wielokrotnie deklarował, że poprze Szymona Hołownię.
Tak, dlatego też myślę, że tak się stanie, aczkolwiek nigdy dopóki nie ma oficjalnej decyzji, bo sam prezes Kosiniak-Kamysz może tak, no ale to jest decyzja Rady Naczelnej, to Rada Naczelna podejmuje decyzję.
Mówił to wprost.
Być może tak się stanie, jak prezes proponuje.
A jak pan na to patrzy? Szymon Hołownia, kandydat dobry czy zły? Potencjalny prezydent dobry czy zły?
No, patrząc na to wszystko, troszeczkę może yy, tutaj jest jednak walka dwóch ugrupowań. Czasami to trzecie ugrupowanie byłoby wskazane, może będzie miało inne spojrzenie, szukając porozumienia. Czy tak będzie, to będzie zależało od wyborców, a wyborcy czasami są nieprzewidywalni w swoich decyzjach.
Ale i politycy także. Ostatnio słyszałam wypowiedź Łukasza Rzepeckiego, doradcy prezydenta Dudy, który mówi, że z Konfederacją P S L powinien się skonsolidować, wystawić wspólnego kandydata PiS, P S L, Konfederacja i to pozwoli tym siłom, nazwijmy je centroprawicowym, skonsolidować właśnie elektorat i być może zwyciężyć.
Nie wiem, czy ten pomysł byłby dobry. Na szczęście to ode mnie nie zależy. Inni decyzje muszą podjąć, którzy bliżej sytuację tą znają. Czy jest realna szansa? Raczej według mnie tutaj na ten moment nie widzę tej możliwości.
Ze względu na co? Na, na ten element konfederacyjny czy jakiś inny?
Znaczy bardziej element to, co do tej pory się działo wcześniej.
Prawicowy? Mhm.
Wcześniej to jakby walka, nie ukrywam, w wypadku Prawa i Sprawiedliwości w sposób unicestwienia P S L-u, żeby, żeby P S L zniknął ze sceny politycznej. I to mi się wydaje, jeszcze w wielu członkach to odbija się, że nie ma sensu rozmawiać czy dogadywać się z osobami, które wcześniej chciały partię zmieść, zmieść ze sceny politycznej.
A na ile w ogóle ta partyjność jest, jest ważna, panie marszałku? Bo Szymon Hołownia też mówi o tym, że on nie chce być przy, przy premierze, nie chce być przy partii, że on chce działać pod flagą biało-czerwoną, ale to wszyscy kandydaci będą tak mówili, a praktyka i życie życiem.
No tak. Tego pani zapytała mnie układ PiS, P S L, Konfederacja.
Mhm.
Do tego się odniosłem.
Mhm.
A tu teoretycznie, tak, tak jak pani zauważyła, każdy z kandydatów będzie uważał się za osobą, osobę niezależną, funkcjonującą w środowisku i starającą się pomóc dla wszystkich, ale to nie do końca jest możliwe, bo często są dwie, jakby dwa tematy sprzeczne z sobą i to się nie da z, z, tak jakby połączyć Jedno z drugim. Trzeba czasami wybrać.
A to właściwie mówi pan teraz wprost, że, że Szymon Hołownia nie będzie niezależnym prezydentem, jeśli wygra.
To, to znaczy myślę, że większość będzie niezależnym, każdy będzie miał, aczkolwiek nie ukrywajmy, swoje racje, czy ewentualnie przekonania każdy ma. Kwestia też doradców, bo wiadomo, że też ważna jest ta otoczka, która będzie wokół prezydenta, jak będą doradzać, czy to będzie doradztwo pozytywne, to trudno też powiedzieć. Poczekajmy za jakiś czas, jak już się wykrystalizuje osoby, które faktycznie będą startowały, jak będą się prezentowały. No, patrząc na Szymona Hołownię, jeszcze pięć lat temu był osobą jakby nową, jakiś nowy powiew polityczny był. W tej chwili będąc marszałkiem, fakt jest taki, że sam początek bardzo fajnie się prezentował. Samo to, że była bardzo duża oglądalność w Sejmie, w ogóle debaty sejmowej, to był, i też z drugiej strony jedni odbierali to bardzo fajnie, a drudzy negatywnie, że troszeczkę tak nie tak się powinien marszałek zachować.
No tak, mówili, nie chcemy konferencjera, ale chcemy lidera na przykład.
No. Tak, tak, no, no zobaczymy, dlatego tutaj mi się wydaje, że najbliższe miesiące pokażą, jak do społeczeństwa poszczególni kandydaci dotrą, bo też słuchając dzisiaj tutaj, jadąc tutaj do pani w, w radio przedstawiciela, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, pan Nawrocki, tak dobrze mówię?
Tak.
Pan Nawrocki, że też właśnie tutaj PiS patrzy na szerszy elektorat, nie tylko PiSu, że też powinien zgarnąć troszeczkę więcej. Ja, czas pokaże dokładnie, tak.
Czas pokaże. Do maja jeszcze chwila, czekamy, aż wykrystalizują się wszyscy kandydaci. Będziemy głosować, aby frekwencja dopisała w ubiegłym, w ubiegłych wyborach prezydenckich. To było około sześćdziesiąt pięć procent w województwie lubuskim. Panie marszałku, pół roku już ponad mija od momentu, kiedy ukształtowali państwo, ukonstytuowali nowy zarząd województwa lubuskiego. Widzi pan jakieś takie kroki milowe, które się zadziały w naszym regionie przez ten czas?
To znaczy zarząd funkcjonuje według mnie sprawnie, trzy kroki milowe. No myślę, wydaje, że w tej chwili będzie bardziej widać, patrząc na nowy budżet i nowe zadania, które będą w budżecie. Z tych zadań takich ważniejszych, to co tak dyskutujemy, to na pewno jest problem z tą komunikacją kolejową. Tu akurat jest dosyć duży problem, żebyśmy to poprawili i ten tak jakby to już jest z poprzednich lat bolączka. A z innych rzeczy na pewno trochę dosyć sporo tych inwestycji też planujemy, jeżeli chodzi o drogi w województwie, aby jednak te drogi się poprawiały, lepszy był przejazd. Z innych rzeczy, no też tutaj patrząc, bo nie ukrywam, że troszeczkę mam więcej zajęć w tym momencie w urzędzie, jeśli chodzi o zarząd województwa, bo Kolega Jacek Urbański ciągle jest na chorobowym, no i mam aż pięć departamentów pod sobą, czy dosyć duży zasięg odpowiedzialności, patrząc na różne tematy.
Przejął pan obowiązki i te departamenty pana marszałka Urbańskiego.
Na ten moment, bo tak, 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 na ten moment jest tak, że właśnie jeżeli mnie nie, nie byłoby, to on by miał, a jeżeli on w tej chwili jest na chorobowym, to ja to wszystko przejmuję, no i dosyć dużo tych tematów jest. No. Nie ukrywam ostatnio, bo też mam departament społeczny i ostatnią dyskusję tu z pracownikami Filharmonii, którzy mają swoje uwagi i tam pretensje do dyrektora, jeśli chodzi o podwyżki, bo uważają, że nie są takie środki finansowe, jakie by otrzymywali jako artyści. No, są takie nawet drobne sprawy ludzkie, które się pojawiają i do mnie docierają, ale to ja,
Drobne z punktu widzenia województwa, ale bardzo ważne z punktu widzenia pojedynczego pracownika, mieszkańca.
no, tak jak pani redaktor zauważyła i dlatego tutaj właśnie, nie wiem, z jednej strony tak jak dla niektórych jest te drobne sprawy są ważniejsze niż te globalne wojewódzkie, jeżeli chodzi o oddziaływanie.
A mieszkańcy do pana przychodzą jako do radnego regionu? No bo głos oddało pięć tysięcy Lubuszan, pięć tysięcy sześćset w tych wyborach do Sejmiku Lubuskiego.
Miałem,
No i domyślam się, że jakieś sprawy mają i swoje kłopoty, które chcą rozwiązać.
tak, to nie mówię, że nie są sprawy, z którymi się spotykam, aczkolwiek też z różnymi samorządowcami, bardziej nawet sprawy bieżące, bo czy ewentualnie sprawę kanalizacji, czy tutaj z K P O też patrząc na to, że mamy możliwość uzyskania środków finansowych z K P O bezpośrednio z Ministerstwa Rolnictwa, to co w innych departamentach muszą walczyć, my na, jako województwo mamy już przydzielone, który będzie realizował program rozwoju obszarów wiejskich, czyli Departament Funduszy, Departament Rolnictwa, Departament Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Mhm, mhm.
I tutaj już samorządowcy też starają się, aby te środki pozyskać i wykorzystać. No teraz ostatnio będąc też w Warszawie na spotkaniu z ministrem Siekierskim, udało się tak by przy, przydzielić dla województwa lubuskiego ponad pięć milionów dodatkowych środków jeszcze z, z P R O W dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia.
Mhm, mhm.
Na, no i chcemy przeznaczyć to na remont dróg w samorządach.
No i to jest zawsze dobra informacja, jeśli chodzi o drogi, bo na to mieszkańcy na pewno czekają. Bardzo panu dziękuję, panie marszałku, za rozmowę. Życzę owocnych obrad dzisiaj podczas sesji Sejmiku Województwa Lubuskiego. Gościem L C I był pan Zbigniew Kołodziej, członek zarządu województwa lubuskiego. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję pani bardzo, dziękuję radiosłuchaczom.
Kaja Rostkowska, dziękuję. Zapraszamy jutro o dziesiątej. Do usłyszenia, do zobaczenia.